Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj odcinek odbiegający od tematyki, którą Wam na co dzień nagrywam. Mianowicie przyszła do mnie paczka z Chin. Ostatnio Wam wspominałem w odcinku o aplikacji. Na niej zamówiłem dziesięć produktów za trzydzieści funtów. Każdy z nich trzy funty. Jestem ciekaw jakości. Już sobie to trochę pootwierałem, bo paczka wydawała mi się na mega małą, jak na dziesięć rzeczy, które zamówiłem. Wychodzi na to, że wyszło tylko pięć. Aplikacja pokazuje, że kolejne pięć jest w drodze, także myślę, że jeżeli Wam się spodoba, to niedługo nagram kolejny odcinek. Dla jasności, to nie jest płatna reklama. Ta firma nie zapłaciła mi za pokazanie tych produktów. Zapłaciłem za nie sam. Nie robię żadnej promocji. Nagrywam Wam to tylko i wyłącznie dlatego, że sam wcześniej wydawałem bardzo dużo i wydaję dużo pieniędzy na przy budowie kamperów i do garażu, na rzeczy, które kupuję w B and Q, w Screwfixie i tak dalej, na eBayu. Na tej aplikacji, w tej aplikacji macie dostępne mnóstwo rzeczy, które możecie wykorzystać właśnie do budowy kamperów w bardzo niskich cenach. Taka, takie jest moje zdanie. Jeżeli to, komuś to może pomóc, albo zobaczycie sobie tutaj coś, co chcielibyście zamówić i kosztuje to dużo więcej w sklepie, no to myślę, że warto poczekać, bo na paczkę trzeba czekać dwa, czasami trzy tygodnie, ale ceny są naprawdę e, świetne. Pamiętajcie, to nie jest promocja, nic na siłę. Ja Wam to tylko pokazuję, bo po prostu jestem ciekaw. Nigdy nie byłem ga- gadżeciarzem, a w tym przypadku no, euforia przy otwieraniu tej paczki, zarąbista sprawa. Pięć produktów, które do mnie przyszło. Część rzeczy zamówiłem sobie, część Karolinie. Ogólnie wyskoczyło mi po zainstalowaniu tej aplikacji takie koło, w którym wylosowałem dziesięć produktów za osiem, za dwa zapłaciłem osiem, niby było za darmo, dlatego taka cena. Trzeba patrzeć na powiadomienia z tej aplikacji, bo od jakiegoś czasu używam i widzę, że część rzeczy na przykład jest w jakiejś tam wysokiej cenie. Po jak wejdziecie i o, zrobicie sobie opis, wyskakuje później na przykład powiadomienie, że w tym momencie jest jakiś tam siedemdziesiąt procent na przykład zniżki i możecie ten produkt kupić dużo taniej, więc warto poczekać, sprawdzać, odpalać sobie tą aplikację. Jak ktoś będzie chciał, to pisać do mnie na Facebooku, na Instagramie. Jak ktoś nie ma, no to mailowo, wszystko w opisie filmu. Tylko dla osób, które chcą, będę podsyłał te linki. Możecie sobie to zainstalować, zobaczyć, potem odinstalować albo coś sobie zamówić. Tak jak cały czas mówię, nic na siłę, bo się potem sypie hejt. Pierwszą rzecz, którą sobie zamówiłem, coś takiego do pompowania kół. Na obrazku jest, że można pompować i samochód, i rower, i tak dalej. Jakościowo powiem Wam szczerze, że wygląda to jak na piętnaście złotych mega, mega fajnie. Poskładane fajnie równo plasticzki, jest wężyk, wszystko działa. I teraz tak, ładujecie to na normalną ładowarkę, nie ma żadnych dodatkowych baterii. Widziałem coś takiego wcześniej u Mańka, on to kupił z drugiej ręki za chyba trzydzieści czy czterdzieści funtów z taką baterią jak w, w wkrętarce. Tutaj macie podłączenie pod ładowarkę, monitor podświetlany, odpalacie sobie to Możecie sobie ustawić, ile tego powietrza chcecie nabić. No i jednym przyciskiem jeszcze z latareczką odpalacie. Jak już macie wystarczającą ilość powietrza, naciskacie z powrotem jeszcze raz i to tyle. Ciekawe, jak się to przy kole sprawdzi. Jeszcze za chwilę zobaczę, podejdę pod Jacusia, odpalę to i zobaczymy. Myślę, że no na pewno żywotność tej baterii nie będzie długa, ale jak będzie na, na fulla naładowane, mieć coś takiego w aucie w razie jakiejś potrzeby, mega wygoda. Jak dla mnie fajny zakup. Przyda się nawet do roweru czy gdziekolwiek. Szybka sprawa, nie trzeba się nadymać tą pompką. Dorwałem rower pod, <laughs> pod schodami na kapciu. No to już jest praktycznie napompowane, jeszcze troszkę. No ja ustawiłem dwójeczkę, więc no napompowało. Wiadomo, w samochodzie będzie trzeba sporo czasu, żeby napompować taką oponę, ale do roweru no napompować jakąś piłkę to jest baja. Druga rzecz, którą zamówiłem, słuchawki dla Karoliny, dlatego taki kobiecy kolor. Tak to wygląda. Z ciekawości byłem w sklepie tureckim i takie słuchawki u nich kosztują, bo oni wszystko zamawiają z AliExpress, około dwudziestu pięciu funtów. Tutaj trzy funciki. Macie wejście na, wejście na dodatkową kartę, więc można so-, słuchać sobie swojej muzyki, ładowanie, wszystko na Bluetooth, no i oprócz tego jeszcze odbieranie połączeń i tak dalej, i tak dalej. Grają w miarę fajnie, moim zdaniem. Nie ma jakiejś nie wiadomo jakiej rewelacji, ale, no ale wyglądają spoko, działają, grają. E, odbiera to wszystko, więc można włożyć sobie kartę, posłuchać gdzieś na siłownię, na rower, na rolki. Moim zdaniem fajna sprawa.
Na uchu też siedzą w miarę fajnie. Ciekawe, czy pod detektor by się to dało podpiąć, bo jest wejście na jacka. Podejrzewam, że tak. No, także takie uniwersalne słuchawki. Do tego jakieś tam wejścia, yy, czyli ładowanie plus jack dwie strony. I to tyle. Słuchaweczki. A, i do tego, do tego jeszcze są jakieś dodatkowe końcówki do pompowania piłki i czegoś jeszcze. Jakiegoś może, nie wiem do czego to. Trzy końcóweczki jeszcze do tego są. Możecie pisać w komentarzach, do, do czego są te końcówki, bo nie mam zielonego pojęcia. To na pewno do piłki, a to jak ktoś wie, to pisać. Z, chęć, z chęcią się dowiem. Eee, co mamy dalej? Scyzoryk. Scyzoryk. Ja sobie to zamówiłem, bo wrzucę do torby. Eee, mam taką torbę w rowerze z tyłu, po lewej i po prawej stronie. Coś takiego chciałem sobie wcześniej kupić. Jakieś otwieracze, kluczyki. Fajna rzecz, bo ta końcówka daje też jakieś tam dodatkowe możliwości, bo w tym zestawie pokrowiec też twardy, fajny. Macie coś takiego i możecie sobie nałożyć to i końcóweczkę jaką, jaką chcecie. Także fajna sprawa. Oprócz tych kluczy są standardowo jest yy, nóż, no i kombinerki, z tego co mi się wydaje. Tak się to rozkłada. I kurczę, powiem wam, że jakościowo spoko. Że jakość tego noża i, i, i wykonanie, no wiadomo, nie jest to szwajcarski scyzoryk, ale, ale myślę, że się sprawdzi na rowerowe podróże i wyprawy. Dobra, wrzucamy. Jeszcze przyjdzie mi tych rzeczy dosyć sporo, bo zamówiłem w sumie dziesięć, pięć mi przyszło i jeszcze, jeszcze podomawiałem trochę rzeczy, które być może Wam pokażę w odcinku. Zobaczę, jak się to przyjmie. Jak chcecie więcej, więcej takich materiałów, to możecie pisać. W wolnym czasie Wam coś takiego odpalę. Taka lampa. <laughs> Lampa Aladyna. Dziadowsko to wygląda, taki plastik lichy. Odpalę to wieczorem i zobaczycie sobie to teraz na przebitce, jak to wygląda. Ogólnie mnóstwo ludzi się tym zachwycało w, na TikToku, że to takie fajne i, i zarąbiste, więc zobaczymy. A te pokrętełko coś tu nie działa. Albo coś źle robię, ale jest nieruchome. Więc być może coś tam nie pasuje. Oprócz tego no jest tu jakieś kilkanaście kolorów, które możecie sobie odpalić. To się kładzie na ziemię, no i robi na suficie niby taką, takie wrażenie, jakby na przykład zasuwał po, suficie dym, gwiazdy, w sensie, że gwiazdy, no i jakieś tam chmurki i tak dalej. Zobaczymy, czy się to sprawdzi. Być może będzie to fajnie świeciło. I to też podłącza się normalnie pod gniazdko. Do tego pilot, jakiś speaker. Ciekawe, czy tutaj w środku jest jakiś Andrzej albo Grażyna i mówi to jeszcze dodatkowo. Jestem ciekaw, ale odpalę to wieczorem, bo teraz nie będzie w ogóle na to efektu. No i jakieś inne yy, dodatkowe możliwości, ale to wszystko sprawdzę sobie na spokojnie. No, tak to wygląda. To sobie zobaczycie, albo już widzieliście na przebitce. Co mi tu jeszcze zostało? Została mi w sumie jedna rzecz, którą Maniek mi y, powiedział o tym, bo on też sobie zamówił kilka rzeczy. Masażer. Karolina mi się często, często mnie prosi, żebym jej plecy wymasował i mówię, zamówię. <laughs> To wygląda jak ten, jak do mierzenia prędkości albo jakaś, jakieś urządzenie do mieszania, <laughs> do mieszania betonu, bo tu w środku jest mnóstwo jakichś dziwnych końcówek, które nigdy bym nie powiedział, że to może być do masowania pleców, na przykład coś takiego. No i idealna maszyna do zbijania tynków. O. I to przyspiesza, jak się dociska. Coś takiego. I powiem Wam szczerze, jestem zachwycony jakością wykonania tych produktów, w sensie, że no kurczę, może nie jest to jakiś rewelacyjny, ale wszystko poskładane, podokręcane, przyjemne w dotyku. Nie jest to taki e, dziadowski plastik jak z tego, tylko to jest tak jakby jeszcze na to naciągnięta jakaś guma. Że będę masował Karolinkę, dlatego to kupiłem, sama przyjemność. No i do tego jakieś inne wkładki. Coś takiego, coś takiego, to to już w ogóle nie wiem po co. Takie coś i takie. O. No i idzie tym wymaso- rozmasować nogi nawet samemu. Baja. No i co? Będę dzisiaj testował wieczorem. I to w sumie tyle. Yy, pięć produktów. Kolejne pięć yy, przyjdzie. Dużo rzeczy po, po zamówieniu tych produktów zamówiłem właśnie do kampera, jakieś końcówki, yy, do elektryki i tak dalej, więc jak przyjdą te rzeczy, to na pewno Wam odpalę. Zamówiłem sobie też ciuchy do garażu, jestem ciekaw tej jakości, bo jakieś tam spodnie po, po dziesięć, po dwanaście funtów, kurtka też mniej więcej w takich samych cenach. A do garażu nie potrzebuję jakichś nie wiadomo jakich luksusów, więc po prostu jestem ciekaw tej jakości, która jest. Ja z tych produktów, które tutaj mam, uważam, że w tej cenie, które za-, którą zapłaciłem siedemdziesiąt pięć złotych dla samej, samej tej Pompki. Było, było warto, nie? Reszta rzeczy dla Karoliny. Ja sobie zostawię scyzoryk, który już dawno chciałem sobie kupić w sklepie rowerowym. Też podejrzewam, że z, z dwie dyszki lekko e, i to, a resztę niech się Karolina cieszy. E, to tyle chyba w tym odcinku. Dziękuję Wam przeogromnie. <laughs> Dziwnie się coś takiego na, e, nagrywa. E, piszcie, jak Wam się podobał ten odcinek. Na luźno, e, nie spinać się przy tym. Tak po prostu z nudów. Do kolejnego odcinka z paczką. Trzymajcie się, pozdrawiam, zostawcie coś po sobie, jakiś ślad. Na razie, hejka.